Witajcie w naszej dzisiejszej rozmowie. Dziś skupimy się na kierunku mechatronika na Wydziale Mechanicznym Politechniki Białostockiej.
Mhm.
Mamy trochę materiałów od uczelni, jest też wywiad z wykładowcą i, co ciekawe, ze studentem. Chcemy zobaczyć, co tam się dzieje, co oferują i co potem, jakie drzwi otwierają, prawda?
Tak, dokładnie. Może zacznijmy od tego, czym właściwie jest ta mechatronika w ich ujęciu.
No właśnie.
Definiują to, no wiesz, jako takie połączenie sił mechaniki, elektroniki, informatyki, ale też automatyki i, co dzisiaj ważne, analizy danych.
Czyli sporo tego.
Tak, i ta interdyscyplinarność to nie jest tylko takie puste słowo. Tu chodzi, wydaje mi się, o stworzenie inżyniera, który patrzy na problem z wielu stron naraz. To jest fascynujące, jak te różne dziedziny, jak one się zazębiają.
Podkreślają praktykę. Mówią, że od pierwszego semestru studenci już pracują w zespołach.
Tak, nad projektami.
Dokładnie, od pomysłu aż do fizycznego prototypu. Jest tam takie hasło, że uczą się programować rzeczywistość, budować coś.
Coś namacalnego, tak. Coś, co inni sobie tylko wyobrażają.
No właśnie. To jakie konkretnie umiejętności oni tam zdobywają? Co wynoszą z tych projektów?
No, lista jest całkiem, całkiem konkretna. Przede wszystkim projektowanie w CAD/CAE to podstawa. Potem programowanie mikrokontrolerów, no wiesz, popularne rzeczy jak Arduino, Raspberry Pi.
Mhm. Jakie dostępne platformy?
Dokładnie, które pozwalają tworzyć inteligentne urządzenia. Do tego dochodzą podstawy robotyki. Mówią o ROS, czyli Robot Operating System. To standard w branży.
Okej.
Modelowanie, symulacje w MATLABie, sterowanie przemysłowe, czyli PLC, LabVIEW, no i diagnostyka, druk 3D. Taki no, nowoczesny warsztat inżyniera.
Solidny zestaw narzędzi, trzeba przyznać. Wspomniałeś o nowoczesnym przemyśle, czy to właśnie to słynne przygotowanie do przemysłu 4.0?
Dokładnie o to chodzi. Przemysł 4.0 to przecież integracja systemów, internet rzeczy, analiza danych, a te umiejętności to jest rdzeń tego, czego się uczą mechatronicy.
Mhm.
Chodzi o inżynierów, którzy nie tylko znają mechanikę czy elektronikę osobno, ale potrafią to spiąć, zaprogramować, zoptymalizować. Kształcą, no, wszechstronnego specjalistę.
Mamy też głos studenta Michała Budko. Co ważne, podkreślał, że te zajęcia projektowe, one dobrze oddają, jak będzie wyglądać praca konstruktora.
Wybrał specjalność systemy inteligentne. Co to właściwie znaczy?
Systemy inteligentne w mechatronice to zazwyczaj skupienie na wdrażaniu AI, uczenia maszynowego, zaawansowanych algorytmów sterowania.
Czyli takie bardziej smart systemy.
Tak, na przykład roboty, które się adaptują, inteligentna diagnostyka, może jakieś autonomiczne pojazdy. To pokazuje, że program stara się nadążać za trendami.
Wspominał też, że atmosfera jest dobra, że prowadzący pomagają, że jest współpraca.
Inaczej niż w szkole średniej, jak mówił.
To ważne.
A co z tą równowagą teoria-praktyka? Czy udało im się znaleźć złoty środek? Bo nacisk na projekty jest duży, ale teoria też musi być, prawda? Praktyka jest widoczna, ale program zawiera też solidne podstawy teoretyczne. I co jeszcze ważne, podkreślają kompetencje miękkie. Praca w zespole, komunikacja, zarządzanie projektami.
To dzisiaj kluczowe, nie?
Absolutnie. Do tego dochodzi wątek świadomego projektowania, energooszczędność, ergonomia, zrównoważony rozwój. To pokazuje takie szersze spojrzenie na inżynierię. Odpowiedzialność.
No dobrze, to wszystko brzmi jak naprawdę solidne przygotowanie, ale przejdźmy do konkretów. Rynek pracy. Michał Budko był bardzo optymistyczny.
Co mówił?
Mówił wręcz o łatwości znalezienia pracy, szczególnie jako konstruktor. Uważał to za najciekawszą opcję i bardzo dobrze płatną. Czy inni to potwierdzają?
Tak, potwierdza to wykładowca. Mówi, że zapotrzebowanie jest duże. Nie tylko na Podlasiu, ale w całej Polsce, zwłaszcza na zachodzie kraju, tam gdzie jest więcej przemysłu.
Czyli jest popyt?
Jest. Absolwenci faktycznie idą w konstrukcję, ale też automatykę, programowanie sterowników, utrzymanie ruchu. Niektórzy zostają menedżerami. Kluczowe jest to, że oni rozumieją całość systemu, od mechaniki po soft.
Rozumiem.
Co ciekawe, uczelnia pomaga szukać praktyk, ale wielu studentów znajduje je na własną rękę. To też o czymś świadczy, prawda? O ich inicjatywie i o tym, że firmy ich chcą.
No tak, to dobry znak. Czyli podsumowując, mechatronika na Politechnice Białostockiej to kierunek, który wydaje się mocno praktyczny, interdyscyplinarny.
Oparty na projektach, korzysta z nowoczesnych narzędzi, no i chyba daje naprawdę solidne perspektywy zawodowe, bo kształci inżynierów rozumiejących te złożone systemy ery przemysłu 4.0. Skoro oni tam integrują już narzędzia jak AI czy cyfrowe bliźniaki, to jak myślisz, jak te technologie mogą w najbliższych latach zmienić samą rolę inżyniera mechatronika? Czy to będzie bardziej projektowanie inteligencji systemów niż samej fizyczności?
Ciekawe pytanie. Czy fokus przesunie się z fizycznego projektowania na tworzenie tych inteligentnych, samoadaptujących się systemów? To jest coś do przemyślenia.